Venom trzy Ostatni Taniec to paradoks sam w sobie. Jest jednocześnie najlepszą odsłoną przygód Venoma oraz przykładem, jak nie robić filmów superbohaterskich. I ogólnie, jak nie robić filmów. Dzisiaj podzielę się z wami tym, co w tej produkcji mi się spodobało, a także wszystkim, co totalnie mnie zawiodło. Także zapraszam do oglądania. Ja jako ogromny fan symbiontów i samego Venoma od dziecka ubolewam na tym, że nie dostaliśmy dobrego Venoma na wielkim ekranie. Nie traktuję produkcji o tym bohaterze jako filmy, dla mnie to są po prostu zlepki pomysłów, które ignoruję i śledzę sobie losy Eddiego Brocka wraz z Venomem odgrywanych przez Toma Hardy'ego, który dla mnie ratuje całą tą franczyzę. I co prawda według mnie ta interpretacja naszego antybohatera mija się z tym, czym Venom jest, zwłaszcza że stracił dużo przez odebranie mu relacji ze Spider-Manem, ale zakładając, że mamy takiego Venoma, to w tej konwencji nawet to działa. Pierwszy film to trochę taki potwór Frankensteina, jak i cała seria. Film, który tworzony był jako horror, później przeszedł etap akcyjniaka, zahaczając o komedię i kończąc na tym czymś. Dla mnie jest to słaby film, aczkolwiek odczuwałem jakąkolwiek frajdę oglądając go. Jednak jego irytujący humor, struktura, tempo i główny villain były tak słabymi elementami, że dużo zabawy mi odebrały. Serio, kto wpadł na pomysł, żeby czarny glut bił się z drugim czarno-szarym glutem w nocy na czarno-szarym tle? Zwłaszcza że Riot w komiksach był niebieski, więc mogli to na luzie wykorzystać, a na pewnym etapie rozważali nawet ten świetny design. Ale nie, szara kupa lepsza. Sony. Jad dwa Rzeź to dla mnie absolutne gówno. Za krótki, za głupi, za nudny, zlepiony z wielu pomysłów połączonych pretekstową, głupią fabułą, ale przynajmniej w finałowej walce widać, który glut jest którym glutem, więc i tak góruje nad poprzednikiem. Plus dalej w tym śmiesznym uniwersum Sony nie dowiedzieliśmy się, dlaczego czerwone symbionty są tak groźne.
Oh shit! That is a red one! You need to
No i przyszedł czas na koślawy taniec. Miałem absolutnie wywalone na ten film, do momentu, aż jakiś miesiąc temu dowiedzieliśmy się, że głównym antagonistą jest Knull. Co nie ukrywam, lekko mnie zdziwiło i nawet podniosło mi hype na ten film. Jednak cały czas podchodziłem do niego z absolutnie zerowymi oczekiwaniami, bo jak mówi stare porzekadło, co robi Sony, jest gówniane. Ale przechodząc do samego finału trylogii, to zanim wydam werdykt i powiem, jak ten film faktycznie oceniam, bo wiem, że wszyscy z niecierpliwością czekacie na to, co wam powiem, to trochę sobie, jak to na ten kanał przystało, ponarzekam. Także mój niezwykły wywód rozpoczynam od tematu, który niezwykle mnie boli, a mianowicie od zmarnowania symbiontów. Kojarzycie może, jak w finale drugiej części Venoma dostaliśmy taką oto śmieszną scenkę z Patrickiem Mulliganem? Wszyscy, w tym również ja, bo nawet nagrałem o tym shortsa, myśleli, że zwiastuje to pojawienie się Toxina, czyli wnuka Venoma, syna Carnage'a, w kolejnym filmie. Gdy w zwiastunie Last Dance mogliśmy zobaczyć Patricka, każdy już był absolutnie przekonany, że Toxin realnie się pojawi. Później dostaliśmy spot z tym oto symbiontem i wtedy pojawiły się domysły, że albo jest to Lasher, którego nosicielem będzie ktoś inny, albo jest to Toxin w dość dziwnym wydaniu, bo ten w komiksach jest czerwony. Ale jak już wcześniej wspomniałem, to Sony lubi te kolory zmieniać, więc to nie był żaden wyznacznik.
No i zgadnijcie co, bo Sony znowu wywaliło się na to, co ustanowili we własnym poprzednim filmie i na początku Venoma trzy dowiadujemy się, że Patrick to w sumie chyba miał w sobie potomka Carnage'a, ale ten go zostawił i zwiał, albo w ogóle go nie było. Film nie do końca to wyjaśnia, albo ja tego nie wyłapałem. No ale ewidentnie na końcu Venoma dwa widzimy, że on ma w sobie część jakiegoś symbionta. Finalnie Patrick zostaje sztucznie połączony z symbiontem w laboratorium i to dokładnie z tym symbiotem, którego widzimy w zwiastunie. I co lepsze, to nie jest ani Lasher, ani właśnie Toxin. I nie powiem, mega mi żal, że nie użyli Toxina, bo to była idealna okazja, ale oni z jakiegoś powodu z niego zrezygnowali. I nie można też zapominać, że z jakiegoś powodu stworzyli ten film. W tym samym zwiastunie widzimy również te symbioty, no i ja obstawiałem, że to będą symbioty z Life Foundation, o czym również nagrałem shortsa. No i dwa z nich faktycznie się pojawiły, a mianowicie pojawiła się Agony oraz Lasher. Tylko Lasherem nie okazał się symbiont z trailera, bo tamten został wciągnięty przez Ksenofaga po spektakularnej pięciosekundowej walce, także tak, jedyny symbiont, który był w trailerze, nie dość, że pozostaje bezimienny, to jeszcze zdycha jako pierwszy. I ten symbiont, który jednak jest tym faktycznym Lasherem, też nie wiadomo, czy nim jest, bo jego nosicielem jest kobieta i wtedy, gdy jest w postaci pełnego symbiota, ma on damski głos, a ja nie wiem za bardzo, czy u symbiotów to jest tak, że nosicielem jest kobieta, to wtedy symbiot też zmienia płeć, czy one mają stałą płeć? Nie, nie wiem, jak ktoś to wie, to proszę napiszcie w komentarzu, bo może ja jestem w błędzie. No ale tak, potem dostajemy jeszcze kilka innych symbiotów, które pomagają Venomowi, ale dalej nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego zdecydowali się na tak brzydkie projekty i nieznane postacie, skoro mogli wrzucić tam, nie wiem, Scream, Scorn, Manię, czy innego syna Carnage'a, lub chociażby Phage'a, który nie wiem, czy nie pojawił się w tym filmie, ponieważ tam się przewija jakiś pomarańczowy symbiot, no ale nie jestem w stanie ocenić, czy to jest Phage. Jeszcze oni dosłownie na początku filmu zebrali próbkę Venoma, więc na luzie mogli to fabularnie zrobić tak, że powstałby z niego jakiś klon typu Antyvenom czy Mania. Ale nie, bo przecież tą próbkę trzeba będzie wykorzystać do magicznego ożywienia naszego czarnego gluta. Bo właśnie, czy Venom przeżył? Ale o co chodzi? No bo Venom na końcu filmu ginie i ja nie wierzę, że Sony pogrzebie taką markę, która może nie jest najbardziej dochodową, ale umówmy się, Venom jakąś tam kasę im przynosił. No i Tom Hardy podtrzymuje, że on już Venoma nie zagra, ale to jak dla mnie jest nic nie warte, bo był już taki jeden, który również podtrzymywał, że nie zagra Spidermana i o dziwo, zagrał. A poza tym ekranowy Eddie Brock już się na wywiadach udziela i twierdzi, że w sumie to wróciłby do roli Venoma, gdyby ta była bardziej brutalna. Także wiecie, już się podbudowa zaczyna. Zwłaszcza, że w scenie po napisach wyraźnie widzimy zbitą próbówkę, w której znajdowała się najprawdopodobniej mała cząstka Venoma. Także według mnie Venom prędzej czy później wróci. Nie za bardzo mam w sumie na to pomysł, ale Sony pokazało nam już nieraz, że <laughs> oni to też nie mają pomysłu i w sumie to nie jest im potrzebne.
Tylko dalej nie rozumiem, jak działa rozmnażanie symbiotów, bo w drugiej części widzimy, że po ugryzieniu przez Cletusa cząstka Venoma stworzyła w kontakcie z jego krwią Carnage'a, a teraz nagle miałby z niej powstać klon Venoma, który miałby jego świadomość. Plus nie zapominajmy, że w M C U cały czas mamy kolejną cząstkę Venoma, która prawdopodobnie spotka Spidermana. Jednak no właśnie, czy Venom spotka Spidermana? Jak dobrze wiemy, Spider-Man cztery trafi do kin w lipcu dwa tysiące dwudziestego szóstego, a scenariusz jest już gotowy. Coraz więcej mówi się o tym, jakoby w filmie miałby pojawić się Venom, Knull i inne multiwersalne pierdoły. Szczerze, jestem w stanie w to totalnie uwierzyć, zwłaszcza że film trafi do kin dwa miesiące po Doomsday i już podobno krążą informacje, że ma dziać się w Battle Worldzie, więc Sony nie odpuści sobie okazji do zarobienia grubej kasy na znanych mordach i motywach dokładnie jak w No Way Home. Gdybym miał strzelać, to obstawiałbym, że Venom pojawi się w Spider-Manie cztery, czy tego chcemy, czy nie. Tylko cały czas nie widzę powodu, dla którego to ta wersja Venoma miałaby walczyć ze Spider-Manem, skoro w tym świecie symbionty są dobre. No cóż, kto by się spodziewał, że robienie ze złoczyńców bohaterów w filmach będzie później trudne do kontynuowania. No ale co ja tam wiem. Dla mnie najlepiej byłoby, jakby Venom w M C U to był całkiem inny Venom, niepowiązany z tym Venomem od Sony. Gdyby wzięli innego aktora do roli Eddiego Brocka lub zrekastowali Flasha Thompsona. To chyba byłoby najprościej. Ale ja już się nad tym nie rozwodzę, bo o Spider-Manie cztery pogadamy już niedługo. Tematem, który za to muszę dziś poruszyć, jest postać Knulla. Knull, wielki twórca symbiotów i władca ciemności. Król w czerni, chodząca definicja zła, postać, która mogłaby być antagonistą całej fazy M C U. Uwięziony na Klyntarze przez swoje dzieci, o dziwo pojawia się w scenie otwierającej film. I tego było na tyle. Potem pojawia się parę razy, ale mam wrażenie, że to jest ta sama scena, ale z różnych perspektyw. Przez cały film wysługuje się ksenofagami, które mają naprawdę spoko design i w końcu mamy przeciwnika Venoma, który nie jest symbiotem. Tylko że akurat gdy choć raz dostajemy wyróżniającego się przeciwnika dla naszego Venoma, to ma może z dwie faktyczne walki z głównym bohaterem. A co lepsze, to ksenofagi mają moc generowania dźwięków, która oddziela symbionta od jego nosiciela i używają jej aż dwa razy przez cały film, bo wtedy wszystko skończyłoby się w piętnaście minut.
Well, that's just lazy writing.
Wracając jednak do Knulla, postać typowo pod ekspozycję, niewykorzystana i nie zrobiono z nią niczego, czego by nie pokazano w zwiastunie. Także po raz kolejny Sony nas perfidnie zbejtowało. I znowu chcieli nas oszukać, że w końcu zrobili coś dobrego, ale nie. Ja naprawdę tego nie rozumiem. Dlaczego oni mają taki problem z zatrudnieniem kogoś, kto jest dobrym scenarzystą i po prostu nie zrobią dobrego filmu, w którym każda postać ma coś do roboty, fabuła nie jest pisana na kolanie i postacie są jakkolwiek dopracowane.
Dodatkowo scenarzystka oraz reżyserka filmu nie pokazuje nam potęgi Knulla. Postacie, jak i on sam, cały czas gadają o tym, jaki jest zły i potężny, ale nie pokaże tego poprzez jego czyny. Dostajemy tylko jakieś groźne, zamglone wspomnienia i to tak naprawdę tyle. Skoro ten Knull jest taki groźny, to może nam to, nie wiem, na przykład pokażcie? Jeszcze wydawać by się mogło, że Knull był zwykłym jednorazowym strzałem, a tutaj cały czas podtrzymują, że to dopiero wstęp i on bardzo namiesza w Marvelu. Więc jeśli to prawda, to tym bardziej Venom musi w jakiś sposób wrócić. I obawiam się, że naprawdę wszystko prowadzi do tego, że Knull będzie multiwersalnym zagrożeniem w Battle Worldzie w Spider-Manie cztery. Wracając jeszcze do bejtowania, to mamy w tym filmie jeszcze dwa przykłady. Barman z No Way Home, który, żeby dużo nie zdradzić, jeśli jakimś cudem dalej to oglądacie nie oglądając filmu, to nie do końca jest tym barmanem z No Way Home i ta próbka to nie jest ta próbka, którą Venom zostawił na Ziemi sześćset szesnaście, ale w trailerze wszystko wskazywało na coś innego i to w miarę sprytnie rozegrali. Drugim takim bejcikiem jest postać Rhysa Ivansa, który w Amazing Spider-Manie grał Lizarda. No to pomyślicie sobie, że jak aktor, który grał Lizarda, gra postać w Venomie, to może to jest jakiś multiwersalny wariant, może to jest jaszczur po wydarzeniach z Amazing Spider-Man, po tym jak Spider-Man Toma Hollanda go naprawił. Ta, wymagalibyście od filmów Sony, żeby były jakkolwiek sensownie złączone. W jakim wy świecie żyjecie? Oczywiście, że jest to losowy fanatyk U F O, który nie jest jakkolwiek związany z Lizardem. Jak dla mnie jest to wyrafinowana, cyniczna taktyka, żeby fani po prostu tworzyli teorię i jakkolwiek generowali zainteresowanie tym filmem. Bo to samo było w przypadku Morbiusa i tych grafik ze Spider-Manem w tle, których nawet w filmie nie ma. To samo zresztą tyczy się obsadzenia aktora, który grał w M C U Barona Mordo w roli wojskowego ścigającego Venoma i Ediego. Dobra, ale przechodząc do tego Venoma trzy. Dla mnie, mimo tego wszystkiego, co tu powiedziałem, to wciąż najlepsza odsłona serii, co dużo świadczy o całej serii. Jest głupia, z problemami, nielogiczna, ma żałosny motyw agencji, która jak się okazuje od roku ściga symbionty, bo dowiadujemy się, że trylogia Venoma działa się na przestrzeni jednego roku, i ma wiele głupotek i jako film jest w sumie beznadziejna i nie ma żadnego ale. Po prostu jest beznadziejna. Ale mimo tego wszystkiego, to tak jak mówiłem, to jest dla mnie najlepsza część trylogii, bo tylko na tej dobrze się bawiłem, czego nie jestem w stanie powiedzieć, tak jak już wcześniej wspomniałem, o dwóch pozostałych filmach. Więc jakbym miał to podsumować jednym zdaniem, Venom trzy to syf, ale fajny.